Dobry, dzisiaj chciałbym o czymś pogadać. Ze względu, iż niedawno mówiłem o filmie o Deltarunie, to uznałem, że w sumie taki zrobię, ale... Ale nie do końca taki. W sensie chodzi o to, że są różne teorie na temat tego, czy e, jaka jest fabuła Deltaruna. A więc dzisiaj e, na tej o tabeli narysowanej w Paincie, e, czyli tam, gdzie powinny zostać moje miniaturki niektóre, e, posegregujemy sobie je od tych najbardziej sensownych, tutaj, do tych najmniej sensownych, tutaj. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. Coś tam nie zapomnijcie i przechodzimy do odcinka. A więc pierwsze, pierwsza teoria, a która a mi przyszła do głowy, e, to jest teoria na temat e, tego, że Gaster stworzył Deltaruna. Więc, no cóż, żeby, y, żeby jedna z moich teorii miała sens, więc to ta też musi mieć sens. Cho- w skrócie, chodzi o to, że e, i Gaster, kiedy był w tej swojej próżni, po tym jak wpadł do swojego wynalazku, no to ten wynalazek to miał być taki mały świat i ten mały świat to właśnie Deltarune. I on wpadł do tego Deltaruna i jest w tej piwnicy na dole mapy. A więc ta teoria ma dużo sensu, więc jeden punkt. W sensie ma sens, więc jeden punkt. Więc z drugiej strony moja teoria, aby mus- nie miała wtedy sensu, więc oczywiście chwila, trochę mniejsza czcionka. E, S tier. E, Okej. Pierwsza teoria, mamy już za sobą ją. E, a więc pora na drugą, czyli że, Under, czyli że Deltarune to przyszłość Undertale'a. Czyli to teoria ma sens na pierwszy rzut oka, w sensie jak tak pomyślimy, no to wszyscy są na powierzchni, ludzie i potwory, wszyscy żyją w zgodzie, e, są szkoły potworne i tak dalej. Tylko jest, są dwie rzeczy, czyli Asriel i Undyne i Alphys się nie znają. No. E, Asriela akurat można dość łatwo wytłumaczyć, w sensie po prostu chłonął te siedem, wchłonął znowu te siedem dusz i z Flowey'a stał się Asrielem. Albo zatrudnił się w szpitalu. E, no cóż, czy ma to sens? No, średni. Ale z drugiej strony nie umiem wytłumaczyć tego, że Undyne i Alphys się nie znają.
E, w sensie coś tam mi przychodzi do głowy, że nie wiem, się wyprowadziły, zapomniały o sobie i tak dalej, ale nie wiem, to nie ma zbytnio sensu, więc ja bym ją dał na kolor różowy. Okej, jest. Teraz następna teoria to już chyba w ogóle nie ma sensu, w sensie, że to jest prequel. Czyli, no bo potwory żyją na powierzchni i w ogóle, ale przedstawię wam parę dowodów, dlaczego to nie może być prequel. Po pierwsze, e, Sans i Toriel się znają. Po drugie, większość postaci, nie licząc Toriel i Asgora, właściwie nie żyła przed tym, no bo to nie są bossy z Monster. Eee, po trzecie, e, ten co sprzedawał nam kudy, ten co sprzedawał nam te okulary w Undertale'u, to napisał to już napisał swoją książkę. O, i to właśnie jest następny dowód, że to może być przyszłość. Ale nieważne. No, gadamy o innej teorii teraz. A więc e, dlaczego to może... O, i jeszcze są telefony. Telefony były dopiero później. W sensie było średniowiecze. Średniowiecze było, kiedy zostały wygnane, a więc no. Najgorsze. P, R. Źle to napisałem, co nie? A więc następna teoria i chyba już ostatnia, bo I have... I'm out of theories. Eee, jest taka, że Deltarune to sen Frisk. Tak. W sumie to nie ma nic na podważenie tej teorii, w sensie e, jedyne co, no to jest jeden człowiek, to jest, to może być podważenie i to nie jest Frisk. A reszta to potwory i do tego ten człowiek jest dręczony, więc nie wiem, czy co może być, ale nawet nie wiem, co może, co mogę jako podważyć tą teorię. E, szczerze. Serio. Nie mam pojęcia, czym mogę podważyć tą teorię. W sensie są poparcia na to, że wszyscy żyją w zgodzie, na powierzchni i w ogóle. Ale z drugiej strony, jakby to był sen... O, mam coś na podważenie. E, gdyby to był sen Frisk, to by e, człowiek sobie nie wyrywał duszy na żywca. Dajmy to na... E, tutaj.
Eee, co jest następne? Nad następnym eee, muszę pomyśleć. Eee, w sumie to mogę inną teorię, niby, w sensie na temat nie tego, czym jest Deltarune, ale o! Mam! E, że Deltarune to tak jakby post-genocide. Logicznie rzecz ujmując, to na początku nie widać zbytnio podobieństw, ale uwaga! E, w skrócie, e, kiedy robimy genocide'a, to Chara nam mówi, że chodźmy do następnego świata i tam też wszystkich zabijmy. No, to, to zakłada, że Deltarune to jest ten świat. E, analogicznie, nie wiem, czy to ma sens, e, w sensie Kris może oszczędzać z Ralsei'em i Susie. W sensie Susie nie do końca w pierwszym, ale załóżmy, że tak. E, I no, może po prostu zrobić pacyfistyczną linię czasu, chociaż e, na przykład jest takie coś jak Snowgrave Run, albo jak to w Deltarunie mówią, masakra w pierwszym chapterze. Eee, I analogicznie to mogę znaleźć na podważenie tą teorię dowody. W sensie po pierwsze to, że możemy oszczędzać ogólnie wszystkich, ale też mogę znaleźć na to dowody. E, Kiedy Kris wyrywa sobie duszę, to no, możemy dalej nią sterować. No to co jak on ją wyrywa, bo to Chara tak jakby nią steruje. Rozumiecie, o co mi chodzi. Szczerze to to ma sens, ale jest średnia, więc tutaj daję.